Hejka moi drodzy, z tej strony Deseo. Witam Was w kolejnym odcinku w naszym customie do Tomb Raider. Nie pamiętam tytułu, przykro mi.
The Quick and the Dead.
O, tak o.
<laughs> Tak, jest ze mną właśnie Undead.
Dzień dobry.
I jest ze mną Frodo.
<laughs>
Cześć.
Kontynuujemy naszą zabawę.
Tak, i słuchajcie, idziemy od razu na górę chyba, co?
Idziemy na górę, tak.
Tą rurą.
Tak sobie zakończyliśmy
Rułem.
Ruła.
ostatnio.
Dobra, tylko pytanie jest takie, czy...
Gdzie on jest?
Aha.
Bo tutaj...
Grysiu, on jest po przeciwległym końcu jakby od tej rury.
Tak, tak było, bo on
On tam
Koniec.
gdzieś tam w ciemnościach, w takich czeluściach się...
się, ja go tam widziałem, o, on tam się buja, no buja się tam. Dobra, jestem na górze.
Słuchajcie, ale jak to teraz... Przez te rożki tu? Jest, widzę go. On mi się zaciął w sumie.
Słuchajcie, ja sobie tutaj zapalę flarę i kucnę. I idę tyłem tak jakby, wiecie o co chodzi?
No
A ja...
Tu jest jeszcze jeden!
on mi się zaciął też. Naprawdę?
O, cholera.
Tak!
Jeszcze jeden? No idę przez takie rożki, idę.
Tak!
O Jezu, jak tu ciasno. A jest, dobra, jest.
Słuchajcie, no tu ja, ażem się zląkł, słuchajcie.
No jest, jest. Mhm.
O dobra, on już dead.
A to by trzeba było tam pójść, bo tam jest jakiś artefakt przy nim.
Artefakt, ale czekaj, bo my mówimy o tym samym?
Okej. A czy ten gość, tak, a czy ten gość coś zostawił? Ten pierwszy nie.
Widzę jakiś artefakt, ale tu my nie przejdziemy tędy.
Ten pierwszy nie. Tu jest w ogóle drabinka. No ale tędy nie przejdziemy, nie?
No to też byłem tam. A
To jest tak specjalnie zrobione.
Czekajcie, czekajcie, bo ja...
tam, gdzie on...
Gdzie ty masz desełko drabinkę?
No w tych, przez te rożki, nie? Jak przyszedłeś.
A, zapaliłem pochodnie, dopiero ją widzę, słuchajcie.
No.
Dobra, no to co, idziemy do drabiny, bo chyba nie ma tutaj nic
A, i tu jest...
O, ale
Chyba tak.
innego.
drabina to sekret.
Serio?
Sekret?
Jezu, no.
Co z tymi sekretami?
Nie wiem.
Nie mogłem się doczytać w ogóle tych sekretach.
O, cię panie. Ale byłoby zamknięcie sekretu?
Tak.
Mhm. To mamy już dwa, no to świetnie nam idzie.
To jak to zrobić, słuchajcie, żeby tam się dostać? Po ten artefaktacją.
A jakby, słuchajcie, wróciłem tą rurkę i pójść po drugiej stronie, czy tam są zawalone przestrzenie i nie widać nic?
A tam się nie dało, pchać tej jednej skrzyni.
Właśnie tam są skrzynie.
Czekajcie, bo ona ma taki
A nie
Nie
dziwny,
próbowałem.
wiem, nie próbowałem.
kolor. Poczekajcie. Ja
Aha, może to...
Bo ja tu jestem.
wam zaraz powiem.
Ja pójdę zobaczyć.
Tą obok. Nie.
Dobra, to ty sobie sprawdź. A nie da się.
Nie.
Cholera. Ale tutaj dziwnie, jeszcze tak ciemno.
No, powiem wam, że to jest dziwne.
Zagadkowe teraz. Dziwne, dziwne.
Próbujemy na łapkach tu przejść? Nie.
Nie mam pomysłu. Nie ma tu manki? Żadnego? Nie.
Sprawdźmy te wszystkie skrzynie, dobra? Bo może któraś rzeczywiście jest do przesuwania. A czy tutaj, gdzie przyszliśmy z tej rury, to tutaj jest tak jakby drzwi zamknięte. To widać. Może gdzieś jest dźwignia, którą ominęliśmy.
Słuchajcie!
No.
Oj, spadłem.
Ja mam chyba do was pytanie, bo wy się tym bardzo dobrze znacie. Jak zeszliście, jak jesteście na rurze i odbijacie się do tyłu z rury, do tego między tymi skrzyniami, tymi takimi dużymi skrzyniami.
No.
I macie taki mały korytarzyk i macie takie jakby inną teksturę i skrzynię potem, nie?
No.
No, inna tekstura, no.
I teraz jak patrzycie się na wprost tam, gdzie ten gość chodzi, tam jest takie coś, taki talerzyk. Czy tego nie trzeba czasem zestrzelić?
<gasps> O ty ty. O ty ty.
Tak, takie mam...
Czyli mam w wejściu, gdzie jest ta skrzynia taka, co myślałam, że jest do ciągania, tak?
Tak, wejdź za skrzynkę.
Jezu, Undeads.
To chyba będzie tak, ja po prostu...
To będzie to.
No bo tak widzę, że taki talerz stoi i myślę sobie, czy to
I to będzie to...
O nie.
nie będzie...
Tak, to będzie to... A, o Boże, to jest...
Czy my kombinujemy ten?
Tak, oczywiście, że tak.
To pykło, to pykło.
Nie wyczymię.
To jest po prostu my hero.
Ja pierdzielę.
I'm your hero, baby.
Ale co się stało?
No tu się otworzy zaraz za tobą drzwi.
O, no, o jest.
Zaraz od razu. Oj, Maciek, Maciek,
Maciek, Maciek.
Tak.
Maciek, Maćku.
Ech.
Ale mi się nic nie pokazało, co się stało.
No, zaraz koło ciebie się otworzyły drzwi.
Zaraz drzwi.
No i mamy, słuchajcie, łeb.
<gasps> Fakt. Dobra, okej.
I możemy, słuchajcie, ten łeb tam postawić, nie? Bo znaczy tak, powiem wam, że w czwórce trzeba było zdobyć i łeb, i
I jeszcze coś. I kijek.
Ale czekajcie, bo tu mam skrzynię.
kijek, ale tutaj nie wiem, jak to będzie, nie?
A za skrzynię pewnie mam przejść, rozumiem.
Ale tutaj jeszcze była apteczka, nie? Mała.
Apteczka jest jeszcze w rogu. W rogu, w rogu.
Gdzie? Poczekaj, pochodnie sobie... Pochodnie sobie zapalę. Mhm. Tu, a, tu, dobra.
Ktoś jeszcze do mnie strzela, ale to z dołu?
<clears throat>
Dobra.
Nie.
Wy pamiętacie, gdzie to było?
No to idę.
To było tam, gdzie były te psiuny, tam u góry, nie?
To, co ja pytałem się chyba o tego dildocha, tak? To o tym mówisz?
Tak, tak.
Okej.
Tylko jak ja bym tutaj wyszedł, to jeszcze...
Znowu przez te mieszkania, znaczy przez te pokoje takie musimy iść znowu, tak?
A nie idziemy do salonu jeszcze tutaj? Jak wyjdziemy?
Wychodzę stąd i gdzie jest salon, bo ja nie pamiętam.
Czekajcie, dopiero biorę to coś.
Od razu na lewo, na lewo.
A, możemy, możemy. Możemy.
Wziąłem te ryło jakieś. No i idę.
Cały czas ktoś tu do mnie strzela, bo ja niechcący otworzyłem sobie ten salon. Wow!
Czekajcie, gdzie wy poszliście? A, tutaj, na lewo, dobra. Czaję.
Ale ja cały czas, wiecie co, mam wrażenie, że się wyżynają nawzajem.
Słuchajcie, ale... Tak?
No.
Moi drodzy, a tutaj jest jeszcze takie przejście do góry.
Do góry przejście.
Przed salonem, przed wejściem do salonu macie skręt w lewo, po schodkach.
Jezus Mary.
Poczekaj.
I czekajcie, zobaczę, czy tu mogę coś zrobić w ogóle, bo nie wiem.
No jest na lewo.
Są jakieś drzwi, czekajcie, są jakieś drzwi.
Czekajcie, to ja też muszę wyjść stamtąd.
Otwieram.
A, to jest ta krata otwarta. To jest ta dźwignia, którą Deseo odkryła, jump dźwignia na dole. To jest chyba to.
Gdzie się wchodzi schodami do góry?
Tak, i mamy lornetkę i może... Tu gdzie była ta... Ja chyba wiem, no, to jest to.
A.
Czaję, czaję.
Nie wiem.
I tu były naboje na końcu jeszcze, nie?
Było tak, no. Mhm.
Dobra, to ja to... No to wsio. No to mamy jedną lokację z...
O nie.
Uuu, no...
O nie.
Za chwilę będziemy.
Tak, pozdrawiam wiertarkę serdecznie.
<laughs>
Słuchajcie, jesteśmy z powrotem i chyba będzie dobrze, ale nie
Tak.
Chyba będzie
jestem
Chyba nie ma
dobrze.
pewna.
burowanka.
Borowanie było.
To co, ja słuchajcie, idę do salonu w takim razie.
Kanałowe.
O, weź, miałem...
No, idziemy do salonu.
Grzesiek, miałem kanałowy raz w życiu.
Nic mi nie mów.
Ale nie bolało mnie. Wiesz co, nie bolało mnie w ogóle.
Ale ja też miałam, znaczy nie, ja miałam, słuchaj, bolało mnie, ale nie samo kanałowe. Mi ten chłop robił, słuchajcie, bo to partiami się robi, prawda?
Tak.
No ale słuchajcie, no miałam ten zastrzyk, wszystko spoko, pięknie, ładnie, ale po tym całym znieczuleniu, no to szczęka mnie przez kilka dni bolała, w sensie od otwierania buzi przez godzinę czasu.
No tak, tak, tak.
Słuchajcie, ja mam takie pytanie, takie techniczne do was.
Zakwasy w szczęce miała.
No.
Bo ty, Grzesiek, już do tego salonu wszedłeś wcześniej, tak? Do niebieskich drzwi.
Tak, uważajcie, bo tam aż ich trzech wyskoczy.
Ale wiesz co, ja zanim tam wejdę, to tak patrzę na te balkony i wydaje mi się, że można by było skoczyć na te balkony z tej balustrady górnej, z tego balkonu.
Aha, tak chcesz? No tak.
No, zanim to czekajcie, idę tam zobaczyć.
No tak, no masz rację.
Idę zobaczyć, czy by się dało przeskoczyć, wiecie, o co chodzi?
Desełko, widzisz to? Nad salonem te takie balkoniki potwierane?
Bo chyba się da, co? Nie wiem, to jest taka moja wizja na
Ale wy mówicie w środku czy na zewnątrz?
Na zewnątrz.
zewnątrz.
A to jeszcze nie pytałam. Czekajcie, idę zobaczyć na zewnątrz. No i co? Jeszcze raz mi powiedzcie.
Taka moja luźna interpretacja. Jak masz salon i nad salonem masz balkony.
<clears throat> No.
To jeden ma taką szczelinę, nie? W barierce.
Tak, żeby Znaczy nie widziałem szczeliny, widziałem, że po prostu może tak między barierkami manewrować coś?
No ma, no.
Czekaj.
Znaczy szczelina jest. Tak jakby z drugiej strony trzeba było wskoczyć.
Da się. Czekajcie, chyba się... Grzesiek, wiem, o czym mówisz, o tej szczelinie.
No taka szczelina jest.
Dobra, czekaj.
Znaczy
No jest
Mhm.
nie ma jakby...
szczelina, no.
Boże, no barierki nie ma, no.
Tak.
No.
No
No czekajcie, zaraz
To
da się, da się,
zobaczymy.
trzeba by było z góry, z góry.
da się.
No i właśnie tu jestem już.
Dobra, i na to...
No to Boże, to gdzie idziemy w
I skoczyłem.
Chodź te
końcu?
No najpierw tam może, te balkony, no bo to są znajdźki
balkony, bo to są znajdźki.
No ale gdzie jak ja mam wejść na ten balkon?
pewnie. Wchodzisz sobie na dole na werandę, pomieszczeniem drabinkowym do góry i jesteś na balkonie, Desoko, tak jakbyś szła do prania do kolców. To jest to pomieszczenie. Tylko że zamiast do prania od razu wychodzisz centralnie na te balkony nad salonem. Ja nie jestem dobry w tłumaczeniu, jestem tak ciulowy, że dajcie spokój.
Ja też.
Ale ja nie wiem, gdzie to jest. Nie wiem, gdzie jest do góry jakaś drabinka.
Deseo. Dobra, kochanie, czekaj.
Gdzie jest drabinka?
Moje słoneczko, stań sobie naprzeciwko salonu wejścia niebieskich drzwi. Masz?
Na lewo jest drabinka? Nie wiem, gdzie jest drabinka.
Nie.
Wchodziło się tak, taki pokoik był, drzwiczki były.
Masz desełko, masz niebieskie drzwi do salonu, prawda?
No dobra, czyli dobra, pokoikiem trzeba przejść?
Na dole.
Pokoikami?
To nie, tam był tylko jeden pokój w sumie, nie?
Tak.
Tylko jeden.
Jak jesteś na tej... Słuchaj, jak masz ten wóz. Masz ten wóz?
Poczekaj, bo idę po swojemu i nie wiem, czy idę dobrze.
<laughs> Nie posłucham mnie. No i nie...
Na pewno nie.
Poczekaj. Czekaj.
Ale tu są rzeczywiście tylko znajdźki, więc warto tu
Ja wszedłem.
No ale jestem tutaj, no.
przyjść.
I masz...
Na górę, tak?
No dobra, już jestem na górze.
Po drabince.
Mhm, tak.
No. Przez szczelinkę.
No to przez spokój, no Boże.
Przez pokój.
No Boże, tak.
O, pokój. O, pokój. No, no, no.
Dobra, i tu są jakieś drzwi, słuchajcie.
Ej, tu są Uzi za tym...
O!
Najpierw są do Szoguna, tu widzę.
No to czad. A to ja nie... A to położy się pewnie w prawo, ja od razu w lewo się pocisnę.
Tak, tak.
A gdzie
I za
A, no widzisz.
ty to masz Uzi?
tym... Gdzie, bo tu stół jest. Za tym stołem.
A, dobra, dobra, czekaj, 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 mój piękny panie.
Aha, aha.
Masz rację, czekaj, pokaż.
Masz, masz.
Ale żeś to ładnie wyczaił, że tu można.
No mam. No tak patrzę na te balkony, mówię, kurde, a może by się dało skoczyć tej barierki tam, wiecie?
Gdzie jest Uzi?
Za stołem.
Ale to już w środku.
Tak, tak, w środku, w środku.
Ostatni balkon.
Dobra, dobra, dobra. Mhm.
Tam będziesz miał takie niebieskie drzwiczki.
No, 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 dobra, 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 dobra. Tylko myślałam, że na zewnątrz jest gdzieś.
A shotguny pewnie są na ostatnim balkonie na...
Tam ostatnim balkonie.
Mhm.
Mhm, mhm.
No są, faktycznie są. Przepraszam za mój telefon. Ale to nie def, pozdrawiamy nie defa.
Aż, wiecie co? Dziwne. O, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Ja się aż dziwię, że to nie jest sekret.
No. W sumie. To co, czekam przed wejściem do salonu na was. Czy tam na desełko, bo nie, no bo nie wiem, no bo co, no bo nie będę wchodził sam.
Aha. No ja wlazłem.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie, ja nie chcę sam.
Ja wlazłem.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Ja nie chcę, ja jesteście moje guru.
Ja jestem już przed salonem.
Dobrze, Grzesiu?
No, jestem wy.
No to wchodzimy.
Aha, no ten oczywiście jestem wy.
<laughs> No widzisz? Widzisz?
Mówię, poczekam na was, jestem wy.
Widzisz? <laughs>
Nawet nie uda, słuchaj, nawet nie uda, że poczeka, nie?
Nie.
No. A mówisz na mnie.
Jaka muza! Jaka muza!
No.
<laughs>
<laughs> No.
Kocham!
<laughs>
Jak salon, to salon.
Ej, ale oni tu... Ej, ale ty, ja tu za chwilę zginę.
No mówię wam, trochę ich tutaj jest.
Umarłem, dziękuję.
A widzisz? Ej, nie puściłam dalej tego...
Czy oni coś zostawiają?
<clears throat>
Jeju.
No, halo, co ja robię? O, dobra.
Dobra, tutaj poczekam na was.
O nie, bo zginę zaraz.
No
Jesteście na górze gdzieś, czy na dole? Jak tam?
Nie no, na dole.
ja stoję przy wejściu i strzelam przy wejściu, bo...
Ja obkrążam sobie na dole po prostu całe te najpierw pomieszczenia.
No możesz zginąć?
Bo tu są przejścia na dole, nie idę najpierw na górę.
No. Dobrze, dobrze, tylko że oni strzelają z góry i warto by było ich też...
Z góry też?
Tak, właśnie.
No weź. Jezu, ja umarłem znowu, nie zrobię tego. Czy ja muszę mieć pełne życie, czy o jakiego grzyba chodzi?
Nie wiem, gdzie poszliście. Czy w lewo, czy w prawo?
Prawo.
Aha, bo to jest dwójka ich. Kurde, blaszka.
Co dziwna sprawa.
Co desełko?
Czy tutaj coś jest?
Ten już zdedził.
Pomieszczenie, w którym nic nie było, bo zamknięte drzwi są.
No.
Więc chyba musimy iść na górę. A na lewo dało się obkrążać te schody, czy nie?
Tak, bo po jednej i po drugiej stronie schodów są osobne pomieszczenia.
No to idę jeszcze po lewej.
Maciuś, jak tam? Gdzie zabiłeś ich?
No walczę, czekaj, bo biorę apteczkę chyba, wiesz co, bo stwierdziłem, że nie będę... Niech mi pyrko to... Gdzie jest apteczka? Tu.
No.
A bo i 5 apteczek mam w ogóle, to przecież nie będę oszczędzał, błagam.
No oczywiście, że tak.
Możesz? Dobra, deadly.
Nie chomikuj.
Okej. Nie chomikuję. Dobra, to idę za schody po lewej najpierw.
Nie chomikuj. No, takie dwa pomieszczonka są.
Mhm, tak.
Dobra.
Ale tu są tylko i wyłącznie znajdźki, nie?
Tak, tak.
Okej, czy ja mogę to... Możesz to otworzyć, kobieto? Dziękuję.
Jest jedno takie pomieszczenie, które ma drzwi, ale one zamknięte w tej chwili.
A, tu są jakieś naboje.
Tak, one są zamknięte. Mhm, tak.
Naboje.
Dobra.
A tu? Te też nie ma nic.
Oj, tu więcej nic nie ma, dobra. I mówicie, że po prawej jest to samo, tak?
Też chyba po prawej były jakieś znajdźki, czy były tylko zamknięte drzwi?
No właśnie chyba były zamknięte drzwi i tam...
Mhm.
No, zamknięte drzwi. To będziemy musieli pewnie otworzyć. To się wrócimy tam.
Tak.
To co, idziemy na górę?
Jaka w ogóle muza.
No to...
Oj, to jakiś pan wyskakuje w ogóle.
No.
No trochę tych jest tutaj, tych kolesi.
Oczywiście mi nie powiedzieli. <laughs>
Kurczę, jak wlazłam po
Nie chcesz niespodzianek?
A tutaj...
schodach, to skręciłam na lewo, ale nie wiem, na żyrandol, ciekawe, czy będzie można wskoczyć.
Chandelier.
Tylko w zasadzie zastanawiam się, po co.
A co tu jest? Aha, tu jest jakaś skrzynka. Jakaś wtopiona skrzynka w ten i jakaś biblioteczka. I tu nic nie ma więcej, tak?
Biblioteczka. No i właśnie tam nic nie ma.
No dobra, okej.
Tylko te drzwi takie białe, nie?
To się może chyba otworzyć, słuchajcie. Chociaż nie wiem.
Może być. Mhm.
Tak to wyglądałoby, jakby miało.
Tak.
Okej, wchodzę na schody.
Dobrze.
Widzę dźwignię naścienną.
Dźwignia naścienna, dobra.
Dźwignę?
<clears throat> Dźwignię naścienną widzę.
Gdzie widzisz dźwignę?
Dźwignia jest obok, gdzie jest obraz.
Dźwigna.
O, i to się otwiera.
A tu jakiś pan jest jeszcze.
A, to się teraz te drzwi otworzyły. No, no jest taki.
Jest.
Który do mnie bardzo celuje mocno i za chwilę mnie zeżre.
Jest tutaj tyle przejść, tyle możliwości, że ja po prostu...
Dlatego, guys, stick together.
Dobrze, dobrze. Ja jeszcze tutaj
Aha, dobra.
Ale to zanim zejdziemy na dół, to trzeba jeszcze u góry pochodzić, nie?
chodzę do... Dobrze, dobrze, tak zróbmy. Tu są jeszcze takie drzwi niebieskie.
O, tak. Otwórz, bo tam jest apteczka. <clears throat>
Gdzie on jest? O, tu jest, dobra.
Apteczka, dobra. I tam...
Ja sobie drogę czyszczę na razie.
Mhm. No i tak, bo to o to chodzi.
No i tam, gdzie on jest, to jest taki obraz. Widzisz, wisi obraz?
Mhm.
I zaraz obok jest dźwignia naścienna.
Czekaj. Dobra, zaraz.
Okej, to się wszystko tak w miarę ładnie łączy.
Łączy się ładnie.
Łączy się, tak.
Super.
Mhm, tak.
Mhm.
Czyli generalnie przemyślane i logiczne.
Tak.
A nie oderwane z kosmosu.
Dokładnie.
Super.
A coś z tą lampą? Nie ma nic na niej?
A, tak, to
On dalej żyjesz?
A nie, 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 nie.
wskoczę na nią. Nie, nie da się na nią skoczyć.
Przelatuje.
Tak.
Mhm.
Mhm.
Dobra. To ja robię save'a.
No to jak sobie tą dźwignię machniesz, no to schodzimy na dół i idziemy od prawej strony schodów.
Dobra, momencik.
Dobrze.
Bo ja tak, najpierw to pomieszczenie, co tutaj mówi się te drzwi, bo tu jest chyba co? Co była tu? Apteczka była, tak?
Niebieskie.
Naboje?
Tak, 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 tak. Nie, apteczka tylko.
A, że tu w rożku, dobra.
Mhm.
No, możesz to wziąć, dziękuję.
Dobra, tu coś widzę, że będzie chyba do przesuwania.
A masz tą dźwignię już?
Jaką dźwignię?
Czekaj, idę tu, gdzie on stał, tu jest obraz.
No i tutaj zaraz obok.
No i tam jest dźwignia.
A, na ścianie jest,
Mhm.
Dobra.
tak, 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 dobra. Super.
No to widzisz pięknie.
Tyk. I to się otworzyło tu gdzie biblioteczka, proszę bardzo.
Tak, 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 tak.
Tak jest.
Jakie to jest łączące
Widzisz,
A widzisz?
logiczne.
widzisz, widzisz.
Czad, czad, mój czad, czad.
Tot.
Nie ma żadnej filozofii.
Nie.
<laughs> Taki bardzo przyjemny, nie?
Mega, mega fajne. Tak, takie relaksacyjne.
Tak, tak.
Na razie, słuchajcie, na razie.
Uuu, a cóż tu mamy? Rewolwer.
Gdzie macie rewolwer?
No właśnie tam, gdzie się otworzyło.
No tu są o Jezu, jaki maga.
Tak, jest skrzynia do przesunięcia. Ale z okienka weź sobie apteczkę.
Ją było widać na górze, tą apteczkę.
Bo to było koło tych drzwi niebieskich.
Tak, tak, tak. Mhm.
Dobra, biorę. Okej. To fajnie, że dają apteczki dla mnie. Bardzo się z tego cieszę.
A tu jest jeszcze klapa chyba. Ty, to jest klapa czy nie? Bo to jest dziwne.
Dobra, Desełko, a teraz czekaj, bo ty mówisz rewolwer, ale rewolwer to tak...
Chyba widzę to.
A to nie jest klapa.
A, bo ta skrzynka się oznacza kolorem. Czy to
No
Tak, tak, jest
o to chodzi?
tak, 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 tak.
kolorowa. Tak.
Ale to nie jest klapa.
Boże, jakie wy... Kocham was.
No widzisz.
<laughs> Dobra, bierij.
To nie jest, Grzesiek, klapa, nie?
Wiesz co, no wygląda jakby, nie? Taka tekstura tej
Kurde, no. Dziwne to jest.
Jakby tutaj może coś trzeba było też przytargać.
Postawić. No. Czemu to tak wygląda?
Tak.
A jest rewolwer, faktycznie.
Czemu to tak wygląda?
A potem to po prostu takie tekstury, no ja wiem.
Dobra.
Myślisz?
A te skrzynki da radę? Pamiętasz, było ostatnio, że skrzynki można...
A słuchajcie, a beczek się na przykład nie da
No ale nawet nie
Beczki.
rozwalić, czy coś?
wypchniesz tego. Dobra, to idziemy wkładać ten mudżahedinowską buźkę.
Buźkę?
No.
Buźkę, buźkę.
Myślicie, że nie trzeba kija do tego, nie?
Zobaczymy, może tylko ten kij, który tam był, wystarczy.
Jaki kij? O czym wy gadacie?
<laughs> No tam co mówię, że trzeba włożyć, nie?
No tą buzię.
A tam do tego pierwszego pomieszczenia, tak? O tym mówicie?
No, gdzie to było?
Tylko nie pamiętam, gdzie to było.
Skrótem trzeba, o to wam chodzi.
Skrótem?
O to wam chodzi.
Nie wiem, nie wiem.
Czekaj.
Gdzie była ta buźka?
No właśnie, gdzie to było?
Buź.
Gdzie kaj to było?
Okej, to było...
Ale mówicie tu gdzie kolce, czy mówicie tu gdzie na początku płynęliśmy, było pływane?
Nie, nie, nie. Chyba na ten dach trzeba wejść, tak jak tutaj mnie prowadziliście, żeby przeskoczyć.
Czyli tu gdzie kolce, tak?
Tak, tak, tak.
O tym mówicie, dobra.
Aha, kolce.
Chyba tu przez dach chyba trzeba, nie? Tak jak do tej mnie prowadziliście, do tego...
Aha.
Bo chodzi o tego dildocha generalnie.
Tak, tak, no to
O, no, no.
To
tutaj jest.
Dobra.
dachem, tak.
No.
Mhm.
To dachem.
A co było, gdzie był krokodyl?
Gem.
Gem był do włożenia.
A, gem, dobra, dobra, dobra.
Tam był gem. Tak.
Ja już tu prawie jestem, więc wam powiem, czy...
A, kurde.
Ja już tu też dobiegam w sumie.
Wszystko wiecie. Biegnę przez pranie.
Chwila prawdy.
No ja też właśnie. Ładnie perwolem pachnie.
Nie, nie.
Mhm. Nie?
Jedna kija.
Brakuje nam kija.
To nie to?
No, nie mamy kija.
Mhm.
Oczywiście się musiałem zabić, bo co?
<clears throat> Cholera.
Taka sytuacja.
Nie mamy kija, nie mamy kija, nie mamy kija.
Nie mamy kija.
Mhm.
Myślę, że jest coś jeszcze. Tyle się, słuchajcie, tyle tego było, że spokojnie...
Bo tu za tą kartą jest dźwignia, jak wtrynimy to na tego dildocha coś, nie?
Tak.
No dobra, no to wychodzimy w takim razie, no bo co?
Okej, może jeszcze coś z tym salonem. No tam tego gem, gdzie ten, mówiliście, gdzie ten krokodyl, to na pewno nie.
Salon.
Tutaj już skakaliśmy daszki. Nie mam za bardzo, gdzie by jeszcze się tutaj...
Nie ma pomysłu w sumie.
Tak, gdzie by tutaj pójść, bo...
Tu byliśmy.
Chyba że jeszcze coś z tym salonem. Wszystko obejrzeliśmy już?
Właśnie nie wiem, czekaj, właśnie włażę tu.
No i ten rewolwer, może no ale z rewolwer, co mi da rewolwer, jak miałam kuszę i równie dobrze to samo mogłam zrobić kuszą.
Czekajcie.
No tak, to prawda. Nie ma tu żadnej jakiejś kulki, która wisi, bo co ten... W tej notatce było?
Było o tej... Tak, tam było o tej... Czekaj, zaraz ci powiem jeszcze raz.
To było właśnie, że...
W tej notatce tam.
Ocal moją grzeszną duszę i dostaniesz moje gratitude.
A może trzy...
Destroy the swinging...
Moje kulki.
Bo tak, musimy zniszczyć jakąś...
Dostaniesz moje kulki.
Moje <laughs> gejszy. Musimy zniszczyć jakąś swingującą kulkę.
Swingująca kulka, mówisz.
Tak.
A nie ma tam właśnie, gdzie on był w tym więzieniu, takiej kulki? Nie było tam?
Czekaj.
Gdzie to było to więzienie?
Ja, słuchajcie, chodzę tutaj po dachach na razie. Znaczy po dachach. Boże, jak ja coś... Po dachach, Maćku, chodzisz. Tak, tak, chodzisz po dachach.
Idę zobaczyć do tego więzienia, słuchajcie.
No i ci.
A to co tutaj jest?
Ten już coś znalazł.
Nie, czekajcie, nie. No tutaj obok tego więzienia są drzwi, ale one są zamknięte. A tu nie ma żadnych...
No tak, one są, ja myślałam wcześniej, że one są na łom, ale nie.
A tam na górze było... Nie, tutaj obok niego nie ma żadnych kulek.
Ale tu żadnej kuleczki nie ma.
Mhm.
Czekaj, wiecie co? Mam taki pomysł.
No. Masz pomysła.
Tam, gdzie braliśmy lornetkę i naboje. No słuchajcie, no to tylko po to, by się kratka otwierała po lornetkę?
No.
Naprawdę?
Ale właśnie po co ta lornetka?
No, właśnie.
Wiecie co? Ja chcę iść na ten balkon, gdzie była lornetka.
No właśnie idę, właśnie tu idę, bo coś mi tu nie pasuje, że to tylko lornetka.
O nie, zepsuł mi się. O.
To jest coś chyba nie bardzo.
No, lornetka po coś musiała być. Dobra, gdzie to był ten balkon, gdzie braliśmy lornetkę?
Jakbyś szła do salonu, to na lewo od salonu, tam do góry schodkami.
Tak, tak, tutaj. Mhm.
Gdzie ten powóz?
Lornetka. Mam!
Jednak.
Wyjdźcie tu, gdzie braliście lornetkę, wisi kula.
A
Ja nie wierzę.
Nie, <laughs> widzisz,
jedź ty.
Ja nie wierzę.
no po coś to było, że ta lornetka tam.
I mówię, to było no, zamykaliby tylko po to, że...
No.
Nie, no bez jajec. A jak się strzela teraz lornetką?
Jezu, gdzie to zaś było? Mhm.
Czyli na ten balkon mam wyjść, gdzie braliśmy lornetkę.
Tylko w miejscu, gdzie leżała lornetka, stań, Grzesiu. Zaraz przy kracie stań. I włącz lornetkę sobie. Yeah.
Tam, gdzie żeśmy ją brali generalnie, tak?
Tak.
Ale...
No.
Pokaż mi tą lornetkę.
I co, rozumiem, że...
To ja się tam wracam.
Ale to ja nie kuszę, ja sobie
A jest! Skubane! <laughs>
Dobra, czy ja... Separate, bo to chyba z rewolwera by trzeba, nie?
Patrz, ale jak ten... Jezus, on tak koksi.
<laughs> Przestań, bo się zaczerwienię.
Koks.
On tak... Ale to specjalnie jest zmiana kamery, wiesz, żeby nas...
Już byśmy robili cięcie, nie Deseo?
Tak.
A tu zobacz.
Tak, ja sobie zobaczę lorneteczkę. O Jezus, jest tak faktycznie.
No po prostu rewelacja.
Combine.
A jeszcze zobaczcie, specjalnie tak kamera się ustawia, żeby nie?
Jezus.
No tak, właśnie mówię, nie?
No. To powiedziałaś?
Dobra, kombinowałem to sobie z laser sightem.
Nie słuchałem. <laughs>
<laughs> Powiedziałem, nie słuchałem.
My się nie słuchamy nawzajem.
Ale słuchajcie, ja nie wiem, co się ze mną dzieje dzisiaj. Ja jestem w jakimś amoku.
No, powiem ci, koksisz, no, co mam ci powiedzieć? I co to było, że jak to zrobimy, to co się stanie?
Postrzeliłem to.
Idziemy do tego więzienia.
To mamy wrócić do więzienia.
No dobra, no to tak robimy.
Tak. Zapisałem i idziemy. A gdzie było więzienie? <laughs> To było...
<laughs>
Jakby wam to powiedzieć? No ja już jestem tutaj.
Przed chwilą tu byłam, nie? Dobra.
W którymś tym takim wchodzonym werandą, gdzie skrót...
Gdzie ten skrót? Gdzie ten skrócik sobie robiliśmy? Gdzie ten skrócik sobie robiliśmy?
Jezu, Grzesiek, a gdzie to było?
No to musisz wejść w te takie, w tę kratę.
Idźcie werandą, wejdźcie i wyjdźcie po drugiej stronie werandą, tak?
Werandę. Po drugiej stronie, no, no.
A, dobra.
To jest taka brama.
Tak czy nie tak? Tak.
Ja ci kręcę.
Mhm, dobrze.
Taka duża brama. I zaraz na lewo.
No dobra, ale co to nam zrobi?
No ale przyszłam do niego, no i nic.
Zostawił chyba tutaj w obok. Obok.
Jest Jen!
Jest gem.
Czyli musimy się teraz cofnąć tam daleko, daleko, daleko.
Do krokodyla.
<gasps> Tu jest fakt.
Do krokodylka.
Widzicie? I to jest to gratitude. I to jest to.
Ja pierdzielę.
Tak, jest cutscenka, jak podnoszę.
A tu nawet pokazali gdzie. No ale dobra, my to już wiemy.
Czat. No bo wiesz, moglibyśmy zapomnieć już, to było dawno, tak? <laughs> Nie ukrywajmy.
Dzwon.
<laughs>
Będzie można strzelić w niego.
Aha, dobra, no to idziemy tam.
Mhm.
To wracamy się do samego początku.
Tak, dlatego było też to przejście, słuchajcie, żeby nie lawirować gdzieś tam.
Tak, tak.
Ten skrót cały, nie?
To właśnie bardzo fajnie to jest zrobione, że nie trzeba tak latać też.
Tak. Autor pan Hendrich się nazywał.
Mhm.
Hendrich Kunz, z tego co pamiętam.
No.
Bardzo taki ogarnięty widzę.
Mhm. Tylko ja jestem nieogarnięta, bo nie wiem, gdzie to teraz trzeba było iść.
Gdzie to było?
Dobra, a gdzie jesteś?
<laughs>
Znaczy jestem na samym początku, tak jak żeśmy custom zaczynali i się
No to
A nie wiem, czy to tu?
zastanawiam.
przepłyń. Przepłyń.
Ale gdzie jest woda?
A właśnie gdzie ta woda
No
No właśnie o to
jest, wiesz?
tam gdzie...
chodzi, gdzie jest woda?
Jak...
No skocz do... Tam gdzie była ta dźwignia i skoczyło się do wody.
Do wody.
Idziecie za tym bankiem, gdzie byliśmy na początku, tam gdzie się paliło.
Dobra,
Aha, jeszcze za.
Wchodzicie za to.
widzę, mam to.
Dobra, dobra.
Dobra, mam to.
Idziecie do wody.
Mam. Dobra, mam. Mhm.
No.
Tak.
I już jestem, cyk.
Jezus, co byśmy bez tego Andeca dzisiaj zrobili?
Nie, nie wiem.
<laughs> Masakra.
Weź, przestańcie, bo się serio się zaczerwienię zaraz. Ale nie wiem, gdzie mam tu...
Jezu, no on mnie zabije zaraz tu. Dobra.
A, bo tu jest ten rekin dalej.
Ten rekin.
<laughs>
To jest krokodyl.
No dobra, no rekin. Lara, czy ty... Nie, ona jest nienormalna. Ja nie mogę wlawirować w tą wnękę i zaraz mi się... Chciałem powiedzieć, tuż skończy, no. Mhm.
<laughs>
Zaraz mi się tlen skończy, kurde.
Tuż ci się skończy. No za dużo rezydenta, muszę ci
Tuż mi się skończy.
Chyba.
Ta, Deseo, no, widać, że oglądam, tak?
powiedzieć. <laughs> Tak, widać.
Widać? Widać?
<laughs> Tuż mi się skończy.
Masz namacalny dowód. Tuż mi się skończy.
Ribony.
<laughs> Ribbony.
Dobra, jestem tu. Włożyliście już, czy jeszcze nie?
Tak.
Tak.
No oczywiście, pytanie.
No to teraz tą drabinką możemy wejść?
Tą drabinką do góry.
Nie. Nie, jest zamknięta. No coś
Dobra, a
Aha.
ewidentnie się otworzyło, bo coś się
co nam to dało? Poczekajcie.
Coś się
otworzyło,
Ja wam zaraz
otworzyło.
słyszałam.
powiem. Ja wam powiem zaraz.
No to, no właśnie, czekamy. Maciek wszystko powie.
No tu się otworzyło, ale...
No dzwon się otworzył przecież.
Co? No dzwon, no ale jak do niego się dostać? Mamy no po prostu normalnie z rewolwera w niego.
Strzelić chyba w niego, wiesz?
Aha, no okej.
No.
Tak mi się wydaje. Tak mi się... Tylko, rewolwer.
I co teraz? I co teraz?
I teraz powinno się otworzyć może, co?
To jest to equip.
Te drzwi?
Otworzyły się. Mhm.
Ta drabinka?
Tak, od drabinki. Nie, nie, nie,
Nie zapisałaś.
Co?
nie, bo już zaczynają pierdzieć mi tą znowu wiertarką.
Aha.
Nie, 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 nie zaczynaj. Nie, nawet nie zaczynaj. <laughs> O nie.
Save. Ja sobie zasejwuję to. Dobra.
Najwyżej ten odcinek będzie troszkę krótszy.
Pocięty spokojnie. Ja nawet nie wiem w sumie ile mamy czasu już, bo było cięcie, więc w sumie trochę się zgubiłem.
Wiesz co, ja myślę, że... Kurde, nie mogę sobie
Ile było przed cięciem, Desełko? Pamiętasz?
<clears throat> Słuchajcie, mam 20...
Mama mi dzwoni jeszcze.
Mam... <laughs>
<laughs> Słuchajcie, wszystko tu mamy dzisiaj.
Tak.
No, co mamy? 20 co?
21 minut, ale gdzieś około 5 nie nagrałam, <laughs> albo 6. Czyli około 30 mamy.
Ej, jak ja mam tam wskoczyć? Możecie mi powiedzieć z tej drabinki tam?
Mam dildo.
No tak trzeba zrobić taki obrót.
Z rolem w powietrzu i
Tak, z rolem i z
O tak. I szybko
rączki o...
łapkami, ale na odpowiedniej wysokości.
łapki.
Jak ci na jakiejś nie wyjdzie, to próbuj na innych wysokościach.
Tak, bo to...
Za wysoko. O, ja zabiłem ją! Kochanie! Słoneczko! Ja nie chciałem!
<laughs> Mamy dildo, słuchajcie. To ja myślę, że jak dojdziemy sobie tam do tamtego miejsca i włożymy dildo, albo
No to już wszystko mamy.
Znaczy ja myślę, że ja muszę zaraz cięcie, Desełko.
przed włożeniem dildo.
Przepraszam.
Aha, no dobrze.
No, bo mamusia, bo ona dzwoni cały...
A, no tak, tak, pamiętam.
No, no.
No dobrze, dobrze, ja już wzięłam dildocha, także możemy kończyć.
To czekaj, ty już wzię... Poczekaj, ty... Aha!
<laughs>
<laughs>
Ej, ja nie mogę rączka... No i się zaciąłem, widzisz? I teraz masz moment, w którym pokonało mnie dzisiaj, widzisz? A tak...
Wiesz co, to bardziej przy górze, troszkę kilka kroków w dół i tak.
A tak koło prania bardziej, gdzieś tam ten...
<laughs>
Koło prania?
Czekaj, zaraz ci powiem.
Tak za praniem równo bym skoczył może? A słuchaj, mam, jest.
Dobrze, dobrze.
Tu nic nie ma przy tym, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma, tylko tam jest jeszcze w rogu, ale to nie wiem, dasz radę tam doskoczyć? Zaraz jak będziesz chciał wyjść, to tak spojrzyj w lewo. Tam są naboje, no.
Wiem, widziałem to, jak skakałem, to widziałem to, no czekaj, postaram się,
No.
Tak?
poczekajcie.
Może ci się uda.
Może akurat, słuchajcie.
Dobrze. Mhm.
Nie tak. <laughs> Znajdę sposób.
<laughs>
To jest akurat proste, dasz sobie radę.
No mam, tylko że się nie chcę złapać jakby. Tylko chyba, że to bez rączek ma być.
Z rączkami.
Z rączkami?
No ja tak przebiegłem. Nie robiłem rączkami, ale każdy sposób jest dobry.
No.
Dobra, nie.
Nie? Dobra.
Nie, dobra, nie.
<laughs> Dobra,
<laughs> Jeszcze
Dobra, nie.
nie.
nie ten czas, ale poczekajcie, jeszcze się skuszę.
<laughs> Nie ten czas. No.
<laughs> Bo,
No
<laughs>
kurde, no bo ja umiem, no.
bo to trzeba tak pod kątem.
Ja wiem, że ty umiesz właśnie. Ja wiem.
Za szybko. Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Najważniejsze, że się nie poddajesz.
No dobrze. Nie poddawaj się.
Nie poddawaj się, nie. Ona mi jakby nie chce wyskoczyć.
No bo tam trzeba wykręcić, no nie?
Tak, trzeba wykręcić, żeby wzięła pełny rozbieg.
No to ja się chyba nie wykręcę. Ewentualnie ja ją wykręcę prędzej.
<laughs>
Jak żabę rozciągnę.
No, może tak to się skończyć. <laughs>
No, byłem i spadłem,
Tak?
Ja myślę,
ale byłem, no.
O.
że ja wybrałam idealny custom naprawdę dla naszej trójcy.
Też tak myślę. Jest po prostu w punkt desełko.
No.
Jakby tak... No patrz, ach, ja rączki nie wyciągnę. No nie, nie.
<laughs>
Ja to zrobię.
Zrobisz to. No dobra, jak już postanowiłeś, to...
I będziemy kończyć, jak to zrobię, tak? Tak, już kończymy tutaj. <laughs> Czekacie tylko na mnie, Boże. Się nudzicie, widoki.
Nie, ja sobie biegam od jednego kąta do drugiego.
Spokojnie.
Ja się nie nudzę.
Nie nudzisz się. Dobra, to słuchajcie, darujmy sobie.
<laughs> Ale myślę, że jak zaczniemy następny odcinek, to sobie to zrobisz.
Ja to zrobię zaraz.
To zrobisz sobie to.
Tak, myślę, że tak.
No.
Także możemy się chyba żegnać, tak? Tak czy jak?
No to zostawiam wam pałeczkę.
Grzesiu? Teraz Grzesiu, tak.
Tak, żegnamy się i co?
Mhm.
<laughs> I była ze mną, tak? <laughs> Desełko.
Byłam.
<laughs> I Andec był.
<laughs>
I byłem ja.
Tak, i nasze następne przygody, tak, w następnym odcinku.
I był Grzesiu z nami.
No, dobra.
Tak.
No, to papa.
No, to papa.
Papa, papa.
Pa.